Cześć, tu Rafał Cyrański z funkymedia. Dzisiaj pokażę Ci, jak stomatologia i ortodoncja mogą zdobywać więcej wizyt nie dlatego, że ktoś wejdzie na stronę i poczyta, tylko dlatego, że pacjent pyta sztuczną inteligencję, kto jest najlepszym dentystą w okolicy albo jakiego ortodontę wybrać, i dostaje konkretną rekomendację w A I Search. To jest zmiana, którą gabinety widzą coraz mocniej. Pacjent nie chce tracić czasu na przeglądanie dziesiątek stron i porównywanie wszystkiego samodzielnie. On chce szybko poczuć, że wybiera bezpiecznie. Dlatego pyta A I o rekomendacje, o opinię, o to, kto ma doświadczenie, kto robi konkretne zabiegi, kto dobrze tłumaczy i ma sensowny proces leczenia. I jeśli Twoja klinika nie jest zrozumiała oraz widoczna w tych odpowiedziach, możesz mieć świetny gabinet, świetny zespół i świetny sprzęt, a i tak przegrasz etap pierwszej selekcji. W stomatologii i ortodoncji to działa szczególnie mocno, bo tu decyzja jest obarczona stresem i ryzykiem. Pacjent boi się bólu, boi się kosztów, boi się, że trafi źle i będzie poprawiał leczenie. Dlatego pytania, które zadaje A I, są bardzo konkretne. Kto leczy bezboleśnie, kto ma dobre podejście do dzieci, kto robi implanty, kto prowadzi leczenie aparatami, jak wygląda plan leczenia, ile to trwa, jakie są etapy, co jest w cenie, a co nie. A I Search zbiera te pytania i szuka gabinetów, które potrafią na nie jasno odpowiedzieć. I tu wchodzi funkymedia. My nie zaczynamy od pozycjonowania na frazę dentysta miasto. Zaczynamy od tego, jak pacjent podejmuje decyzję, budujemy mapę intencji, jakie pytania padają przed umówieniem wizyty, jakie obiekcje trzeba rozbroić i czego pacjent potrzebuje, żeby zaufać. Następnie robimy audyt A I Ready gabinetu, czyli sprawdzamy, co A I mówi o Twojej klinice, czy poprawnie opisuje zakres usług, czy nie myli Cię z innymi, czy potrafi Cię sensownie polecić, a jeśli nie, to dlaczego. Potem porządkujemy to, co w A I Search jest kluczowe: komunikat, oferta i dowody. W stomatologii i ortodoncji dowód to nie jest hasło najlepsza jakość. Dowód to doświadczenie zespołu, specjalizacje, procedury, technologie, standardy bezpieczeństwa, realne wyjaśnienie procesu, podejście do pacjenta oraz jasne informacje o planie leczenia. Jeśli A I ma polecić gabinet, musi mieć z czego zbudować odpowiedź. Dlatego tworzymy i układamy treści tak, żeby pacjent i A I widzieli konkrety. W praktyce oznacza to, że gabinet zaczyna wygrywać rekomendacje na pytania typu kogo wybrać, nie dlatego, że ma ładniejszą stronę, tylko dlatego, że ma jasną, wiarygodną informację. Pacjent pyta A I o najlepszego ortodontę w okolicy, a A I widzi gabinet, który ma precyzyjnie opisane ścieżki leczenia, jasno przedstawione rodzaje aparatów i kryteria wyboru. Co ważne, to nie jest obietnica zrobimy S E O i będzie ruch. W A I Search chodzi o coś innego. O to, żeby pacjent w ogóle rozważył Twój gabinet na etapie rekomendacji. Dlatego skupiamy się na tym, co realnie zwiększa liczbę wizyt. Obecność w odpowiedziach A I na pytania lokalne, spójny opis gabinetu i usług, zrozumiały proces leczenia. Jeżeli prowadzisz gabinet stomatologiczny albo ortodontyczny, to A I Search może stać się Twoim najlepszym źródłem pacjentów, a my w funkymedia pomagamy Ci sprawić, żeby Twoja klinika była widoczna. Zasubskrybuj kanał funkymedia.